Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy!
No to gramy! Tak, dzisiaj gramy w Stumble Guys. Dzisiaj jesteśmy takim naukowcem, odkrywcą, tak?
Mhm.
Ciekawe, co nam się teraz odkryje, jaka mapka. Agatka jest razem z nami. Słychać jej kaszel. Agatko, zdrowia ci życzymy.
No, dziękuję.
No dobra, a teraz biegniemy po tej mapce, gdzie strzelają właśnie z tych armat, gdzie są te wahadełka.
Tak, lecimy.
Chyba mówiliście, że o tym złotym, jakiś taki.
Właśnie ten złoty kiedyś nas spychał. No ciekawe, czy on teraz jest taki sam.
Tak.
No ale nic, dobra, my się skoncentrujmy po prostu na swojej grze.
No idźcie!
Biegnijmy jak najszybciej, omijajmy te wszystkie kule i te armaty i te przeszkody tak szybko, jak tylko można. Przed nami niektórzy...
A!
I właśnie, tędy górą, górą będzie dobrze.
Patrzcie, tędy!
Super, świetnie, bardzo dobrze, Monika, biegnij, biegnij. Kilka osób może jest jeszcze przed nami teraz w tym momencie, ale za chwilę na pewno. <clears throat> Przepraszam bardzo <clears throat> za moją niedyspozycję głosową. Biegniemy, biegniemy, biegniemy i jesteśmy na miejscu.
Uuu, haha.
Przechodzimy do rundy drugiej. Runda półfinałowa, runda druga.
Tak, o nie, <laughs> to
Wow, to jest ta ciekawa runda, gdzie trzeba zebrać.
nigdy w tej mapie, kurczę, nie przeszliśmy.
No, Monika, tutaj nie trzeba za dużo chodzić, tu po prostu trzeba się skupić po prostu na zbieraniu tych wszystkich monet.
O co chodzi?
Jesteś w tym momencie na pierwszym miejscu, świetnie, bardzo dobrze. Trzeba być co najmniej na 16.
O, ano?
miejscu, żeby przejść tą...
Nie, no nie już na 16.
No, na 16 jeszcze przechodzi.
Na 8.
A, teraz na ósmym, przepraszam.
Bo przecież...
No tak, bo jesteśmy w rundzie finałowej, znaczy półfinałowej, tak, na ósmym miejscu trzeba być, jesteś na trzecim. Dobra, zbieraj jak najwięcej tych monet.
O nie, o nie, o nie, o nie, gościu, ja, o nie, ten gościu zebrał.
Agatko, trzymajmy kciuki, wiem, że jest ciężko. Dobra, masz 10 monet, jesteś na siódmym miejscu, więc jest szansa. Tu są 3 monetki, bardzo dobrze, siódme miejsce, bardzo dobrze.
Dobra, dobra, jest, jestem, dobra, tam jeszcze, tam jest dużo, jest.
Tam jeszcze na pewno zdobędziesz więcej.
Tutaj, skacz!
Skacz dalej, dobra, świetnie, ale miejsce jest cały czas siódme, więc jest tak na pograniczu.
Dobra.
Musisz się postarać, musisz się postarać, bo no są dobrzy ludzie, są dobrzy zawodnicy.
No bo ogólnie ludzie są jakieś dobre, co nie, no bo...
Leć tam na górę, na te takie
Jesteśmy na...
Właśnie.
bałonki.
Dobra, jesteśmy na ósmym miejscu, jeszcze to nam daje przejście, mamy 70 sekund, ale za chwilę niestety już spadliśmy poniżej tej wygranej.
O nie. O nie, o nie, o nie, 9. Ale dobra, nie, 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 Monika, nie, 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 dobra, kochani, ja nie mogę tutaj teraz bez...
No, co się stało? Niestety nie wskakuj, bierz tam po prostu, gdzie jest. Szkoda marnować tu czasu, trzeba po prostu tam, gdzie widać monety, tam trzeba zbierać.
Dobra, jest, mamy, teraz jesteśmy na 8, jest, dobra, 7.
Tak, świetnie, na siódmym, szybko, szybko.
Nie, nie, nie.
Bomba cię troszeczkę rozwaliła tutaj, ale to nic.
No nie! Dobra, nie, ta mapa, nienawidzę jej po prostu, bo tylko mnie tu wywala.
Uważaj, uważaj. Dobra, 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 Monika, szybko, szybko, szybko. Zbieraj jak najwięcej. Tutaj mi się wydaje, szkoda jest przechodzić między tymi planszami. Ja bym się skupił na jednej planszy i zbierał tam właśnie jak najwięcej monet.
No ja wiem, no ale widzicie tutaj, jak ludzie pozbierają, no to potem nie ma tych.
Ale dobra, spoko, biegnijmy. Wiem, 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 to nie ma przez chwilę, ale potem znowu się pojawiają.
Muszę coś na dziewiątym, nie.
Dobra, szybciutko, szybciutko, biegnijmy.
O nie, tam jest dużo.
Tam jest wyżej więcej tych monet. Trzeba przejść, jesteś na dziewiątym miejscu.
Nie.
Na razie to ci nie daje awansu do następnej rundy.
Nie!
Teraz na ósmym, to czyli daje.
Nie, nie, no nie dawajcie, no ja to miałam zebrać.
Dobra, szybciutko, szybko, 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 Monika, zbieraj.
No dobra, nie pospieszaj mnie, bo to mi wtedy gorzej idzie.
Dobrze, przepraszam bardzo, ale po prostu chcę ci dopingować tutaj, żebyś jak najszybciej zebrała te monetki.
Oj.
Monika, jeszcze chwila czasu jest, jeszcze jest 6 sekund, spróbuj jeszcze zebrać kilka, bo jak nie, to odpadniemy niestety.
O nie, dobra, nie, nie zdążę.
Na 10. miejscu 2 sekundy, jedna, koniec!
Nie, no nie mogę.
Aaaa! No co za pech!
Nienawidzę tej mapy.
Bardzo trudna mapa, bardzo trudna mapa. Gramy od nowa, dziewczyny, niestety nie udało nam się na tych...
Nie lubię tej mapy.
Nie lubisz tej mapki, dobra, spoko. Myślałem, że będzie teraz ta mapka z autobusami, ale tą mapkę chyba lubisz, więc powinniśmy ją przejść, powinniśmy zdobyć kolejny etap. A więc, no ale...
Ale jest dużo tych niebieskich.
Ja pamiętam, jak grałam i nie mogłam w ogóle jej przejść.
No jest dużo dziwnych, tak? Tej przejść. No trudna też jest ta mapka, no ale jak już się nauczysz, to na pewno dasz radę przechodzić. Monika świetnie tutaj sobie dawała radę. Biegnijmy, biegnijmy. Są dzisiaj dobrzy zawodnicy, wszyscy biegają bardzo szybko. Są jakieś takie nowe skiny, jakieś nowe postaci, których wcześniej nie było widać.
No.
Dobra, tutaj sobie...
Ale nie ma złotego.
Nie ma tego złotego, który nas kiedyś spychał. Dobra, Monika, trzymaj się pazurkami jeszcze.
O!
Wow, ale się udało, co za fart.
Widzieliście to? Jaki to...
No naprawdę świetnie.
A gdzie mi jest myszka? O tu.
Gdzie jest myszka, gdzie jest myszka, gdzie jest nasza zawodniczka? Dobra, naukowcu, biegnij szybko, odkrywaj nowe lądy, odkrywaj nowe dzieje, zobacz, co tu się w ogóle dzieje.
Ej, dobra.
Przeskakuj przez jakieś przeszkody i jesteś pierwsza, nie jesteś, ale przechodzimy bez problemu.
O nie, tam jest jakiś, widzicie? A nie, dobra. Nie. Trzecia. Dobra, już mamy półfinał. Obym przeszła. Dobra, butelki.
Mapka ciężka do przejścia czasami, a czasami łatwa. Zależy, jak się trafi. Jest już pierwsze zielone pole i kolejne też się odkrywają. No ciężko tutaj Wow, myślałaś, że to na pewniaka poszłaś.
O.
Ja też byłem pewny, że tu jest zielone. No ale dobra, idziemy dalej.
No.
To jest jeszcze, nie jest tak źle.
Tutaj jest... O, nie ma.
Jakie tu są odstępy, jak tu ciężko.
No.
Naprawdę, czy te mapy się jakoś teraz pozmieniały i jest ciężej w tym momencie?
Aha.
Dobra, ktoś tam skoczył, ktoś spróbował. Dobra, biegniemy do mapy, do mety, szybciutko, szybciutko.
Do mapy.
<laughs> I przechodzimy do finału.
Dobra, jest. Jako chyba drudzy.
Wow, super.
Grał!
Okej, i teraz mamy, uwaga, uwaga, wielki finał. I ta mapa honej.
Jest finał, dobra, ta mapka, ja ją bardzo lubię, ona jest ciekawa, trzeba się utrzymać jak na najwyższym poziomie. Te plastry miodu oczywiście znikają szybciutko, więc tu trzeba się cały czas ruszać, tu nie wolno stać w miejscu, tu się nie da stać w miejscu, bo jeżeli będziesz stać zbyt długo w miejscu, to spadasz na niższy poziom, albo na jeszcze niższy, albo w ogóle przegrywasz.
Tak.
Zależy jak cię...
Tak, bo tam jest taka fioletowa lawa.
O nie, o nie, o nie.
No dobra, kończy ci się, ale może jeszcze skoczysz. Dobra, jeszcze jesteś na najwyższym poziomie.
O nie, dobra.
Tu jakiś gracz też jest dobry. I dobra, chyba... Nie, jeszcze jesteśmy. Zobaczcie, jaki fart, jak wspaniale.
Dobra, tutaj spadniemy, bo żeby...
Dobra, spadamy, ale spadamy na poziom tylko jeden niższy, więc tutaj nic się nie stało takiego złego.
O nie, o nie.
O nie, dobra, teraz chyba się nie uda. Jest, udało się, jaki fart, Monika, świetnie.
Jest, udało się. O nie!
Bardzo dobrze mogłaś wrócić, ale dobra, ja też nie wiem, o co chodzi.
Ej, nie wiem, o co chodzi z tym. A bo to tak mnie zatrzymuje tak jakoś...
Dobrze, świetnie, Monika, ale to świetnie zrobiłaś.
Dobra, tutaj.
Utrzymałaś się maksymalnie jak tylko mogłaś. Dobra, już kilka osób spadło, więc jest spoko. Mamy szansę, chociaż tutaj na tym samym poziomie co my widzieliśmy przed chwilą jakiegoś zawodnika. Dobra, oby tylko nie spaść zbyt
Nie, nie.
Dobra.
nisko. Nie, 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 to już koniec.
Już po nas. Dobra, no i niestety zaczynamy od nowa. No,
No niestety, nie udało się odkrywcy naszemu, spalił się w lawie, nie odkrył żadnej planety, nie zdobył nic, niestety żadnych naukowych badań nie przeprowadził. No trudno, naukowcu, postaraj się, tutaj postaraj się po prostu dobiec do mety jak najszybciej. Próbuj właśnie boczkiem, boczkiem, uważaj na piłeczki, piłeczki tutaj nas z równowagi wytrącają, ale my próbujemy biec jak najszybciej, żeby dobiec do mety. O, co to za króliczki jakieś? Widziałaś? Jakieś takie, no właśnie ma ślady króliczków.
No.
Dobra, szybciutko, szybciutko, to troszeczkę zmyla, tak jakby. Tam ktoś z polską flagą, zobaczcie, ktoś z polską flagą pobiegł.
No.
Wow, gońmy go. Dobra, szybciutko, biegniemy, biegniemy, ale czy nam się uda przejść? Zobaczcie, ile tu już ludzi jest. No, no i czy...
Co? No nie.
Nie, odpadliśmy w pierwszej rundzie. No co za pech.
Prawie byliśmy na tym pasku.
Panie... No właśnie, no panie naukowcu, co się dzieje? Próbujemy grać jeszcze raz, próbujemy wylosować jakąś fajną mapkę. Mapka farbiarska, często nam się trafia. Dobra, zaczynamy znowu. Panie naukowcu, panie odkrywco, biegnij i po prostu zwyciężaj.
Teraz musi ci się udać, bo strasznie długo już ci się nie udawało.
No to nic, trudno, to tak to w grach jest, Agatko. Czasami się udaje, czasami się nie udaje. No ale tutaj już jesteśmy na tych mieszalniczkach. No w ostatniej chwili nam się tutaj udało. Dobra, szybciutko omijamy teraz. Są bardzo dobrzy zawodnicy, ja nie wiem. Ostatnio bardzo dobrzy zawodnicy są w grze Stumble Guys. No tutaj jesteśmy na tych mieszalnikach. Czy nam się uda? Bardzo dobrze, Monika, świetnie skaczesz. No i tutaj przejdziemy, przejdziemy. Bardzo dobrze, podwójny skok. Tutaj znikające platformy. No, wpadliśmy do farby zielonej, takiej ohydnej zielonej farby. A teraz już biegniemy do mety i jesteśmy w następnej rundzie. Losujemy następną mapkę w drugiej rundzie, w rundzie półfinałowej. Bardzo trudna mapka czasami bywa, ale ciekawa.
A ja ją lubię.
Lubisz, Monika? Dobra, przechodzimy ją.
Fajna.
Robimy różne slalomy. Znowu mamy tutaj tego Polaka, który biega razem z nami. Ciekawe, czy jemu się uda przejść.
Od razu się zaczęło od trudnego.
Właśnie, ciekawe, czy nam się uda przejść. Agatka kaszle nam niestety, bo jest troszeczkę chora i nie chodzi teraz do przedszkola, prawda, Agatka?
Tak.
Już drugi tydzień nie...
I właśnie z wami nagrywam.
No właśnie, i sobie tutaj z nami nagrywa Agatka. Biegniemy, biegniemy, omijamy przeszkody, wchodzimy w te szparki, gdzie tutaj można wejść, tutaj gdzie jest jakieś miejsce, przeskakujemy, jeżeli trzeba przeskakiwać.
Fajne.
No ciężko jest tutaj czasami, ale jak na razie się udaje. Jedna osoba chyba dopiero odpadła, więc tutaj musimy się, czy tam dwie teraz, tak?
Dwie.
Musimy się tutaj pilnować, żebyśmy my właśnie nie odpadli.
O nie.
Dobra, jest miejsce na przejście. O nie, już nie, już się nie uda, no co za szkoda, odpadamy.
Nie, już się nie uda.
Dobra, gramy jeszcze raz, dziewczyny, losujemy mapkę. No i ciekawe, teraz naukowcu, teraz właśnie odkrywco nasz, trzymamy kciuki, klikamy łapeczki w górę i subskrypcję po to, żeby właśnie tobie się udało przejść teraz trzy kolejne mapki na pierwszym miejscu być, przeważnie na ostatniej mapce być na pierwszym miejscu.
O tak.
Dobra, A teraz biegnijmy, biegnijmy szybciutko. Wahadełka już tutaj nas zmiatają, ale nasz naukowiec dzielny w kapeluszu zielonym biegnie do przodu w okularkach. Uważaj na te swoje okulary, żeby ci się nie zbiły, bo tak się przewracasz cały czas. Wszystko cię gdzieś zawsze uderza, ale to nic. Bądź czujny i gotowy, żeby zwyciężać i żeby odkrywać nowe rzeczy tutaj w tej grze. Dobra, biegniemy, biegniemy. Przed nami jest kilka osób, jest parę osób, ale my się nie poddajemy, biegniemy szybciutko do przodu. Niektórzy tutaj po bandzie idą, no ale każdy ma swój sposób. Już kilka osób przeszło. My tak samo przechodzimy do drugiej rundy. Super! No dobra, jesteśmy w drugiej rundzie, kochani. W drugiej rundzie na pewno wylosujemy jakąś fajną mapkę. Mapka o templariuszach i o ich skarbie.
Nawet spoko.
Nawet spoko mapka, musimy tutaj być przynajmniej na 8. miejscu. Jest 16 zawodników, każdy chciałby zwyciężyć, każdy chciałby być najlepszy, ale tylko niektórzy mogą przejść dalej i niektórym tylko się może udać.
No ej, no co to mnie spycha?
Tutaj teraz te ostre kolce wystają co jakiś czas. Uważamy, przeskakujemy teraz coraz wyżej, coraz wyżej. Dobra, teraz te wałeczki, na których są kolce. Tutaj też trzeba uważać, tutaj też trzeba dobrze skakać, ale ty, Monika, świetnie to robisz. Naukowiec naprawdę w tej ostatniej czasie właśnie nauczył się jak najlepiej przechodzić te wszystkie mapki.
Jest, dobra. Oj, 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 jeszcze nie lecimy.
Uważajmy na kulę, bo kula może nas zmieść.
Ła.
Dobra, biegnijmy, biegnijmy.
Dobra, na szczęście nie.
Czy uda nam się tutaj schować? No bo ktoś tutaj dostał tą kulą. Dobra, przejdziemy chyba dalej do rundy finałowej.
Dobra i... Jest, dobra. I uwaga, uwaga, runda finałowa.
Runda finałowa, oj, to jest właśnie ta runda, ta mapka, którą lubisz, Monika.
Ta mapka.
Tutaj, chociaż ostatnio odpadliśmy, ale teraz jest mniej troszkę osób, mniejszy tłok, może jakoś będzie łatwiej.
O.
Dobra, skoncentrujmy się. Na razie jeszcze nikt nie odpadł, no bo dopiero pierwsza przeszkoda. Tutaj jest, czasem jest łatwo, a czasem jak już po prostu ta przeszkoda nas spycha, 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 to ciężko jest się przedostać.
Okej. No.
Dobra, musimy się koncentrować. Tutaj naprawdę jeszcze nikt nie spadł.
Czy ktoś już spadł? Nie, nikt.
Tylko jedna osoba tutaj wygra.
Ej, a jest ten z Polski? Ten, co miał flagę? Chyba już nie ma.
Nie widzimy tego, nie ma go, nie ma go, więc wow, zobaczcie, ale tutaj ktoś nawet banany rzuca, żebyśmy się pośliznęli, no wiecie, no nie, czyżby nam się nie udało?
Wow, ładnie. O nie, nie. Nie!
Nie, koniec, kochani, dziękujemy że byliście dzisiaj z nami na naszym filmiku, żegnamy się z wami, klikajcie łapki w górę, klikajcie subskrypcję, no i oczywiście oglądajcie inne filmiki na kanale, no to gramy, do zobaczenia, cześć, pa pa!
No to gramy! Pa, pa!